Zbigniew Komosa nie poddał się i upokorzył Andrzeja Dudę. Dudę, którego profesor Strzembosz od lat oskarża o przynajmniej minimum siedmiokrotne pogwałcenie i złamanie konstytucji.
Kiedyś to policzyłem siedem razy, a przysięgał na tę konstytucję.
Dokładnie rok temu, pomimo zmiany władzy, policja brutalnie pacyfikowała Komosę tylko za to, że trzymał baner z napisem Adrian, zamilcz dzisiaj. Ten sam baner pojawił się dzisiaj znowu w tym samym miejscu dokładnie trzysta sześćdziesiąt pięć dni po tym. Oczywiście przekaz jest ten sam, jednak Duda nie posłuchał i nie milczał, a wciąż mając świadomość skali bezprawia, jakiego się dopuszczał, próbował dokonywać lub popełniać bardziej wykład na temat moralności, a także konieczności przestrzegania prawa, które rzekomo wszystkich obowiązuje. Duda już dawno powinien stanąć przed Trybunałem Stanu, a tego domagają się aktywiści. My oczywiście chylimy czoła i bijemy wielkie brawa dla Zbigniewa Komosy za to, że pomimo opresji od lat nie składa broni. Adam Bysiek, zachęcam każdą i każdego z Was do kliknięcia subskrybuj nasz kanał, a przy okazji pozwolę sobie Was zaprosić do lektury naszego portalu informacyjnego. Adres dobrze Wam znany, checkpress kropka p l, tam szczegółowo opisujemy także i tę historię. checkpress kropka p l. Nie lękamy się pisać i mówić o faktach.